Pani Paulinko, czy da się coś zrobić z tą blizną, ponieważ ona jest taka ciągnąca, taka ściągnięta, zwłaszcza ta prawa strona?
Pani Jolu, oczywiście, że jestem w stanie Pani pomóc, gdyż mikropunktura działa cuda. Działa na bazie łuku odruchowego, dlatego jakby inicjując dany proces, pobudzamy organizm naturalnie do regeneracji. Także tu się naprawdę dzieją cuda. Rozumiem, że jest Pani zniechęcona już wszystkimi zabiegami, natomiast tutaj mogę Pani obiecać, że mikropunktura zadziała w ten sposób, że blizna się rozluźni, przestanie ciągnąć, tak, i to już będzie odczuwalne po pierwszym zabiegu. Mamy to.
Ja myślałam, że będzie gorzej.
Na koniec nałożę Pani super preparat Genfactor, który nam pomoże regenerować tkankę głębiej, czyli ten zainicjowany już przeze mnie proces mikropunkturą będzie bardzo wspomagał.